Ta technika jak najbardziej pomaga też w podejmowaniu decyzji, na jakie cechy produktu należy zwrócić uwagę, jakie cechy wyeksponować lub jakich zmian należy wprowadzić w produkcie, aby wzrosła jego sprzedaż. Myślę, że też bardzo duże zastosowanie ma ta technika przy określaniu luki rynkowej, przy wprowadzaniu nowych produktów czy przy testowaniu haseł reklamowych. Powiedziałam, że ma szerokie zastosowanie właśnie w badaniach marketingowych i w badaniach ankietowych, ale to nie wszystko. Jak najbardziej ta technika ma swoje zastosowanie w badaniach społecznych, może być również wykorzystywana przez instytucje publiczne, na przykład przy określaniu preferencji korzystania z obiektów kulturalnych, również dzięki skalowaniu wielowymiarowemu możemy uzyskać mapy percepcyjne, które pomogą w podejmowaniu decyzji, jakich inwestycji należy podjąć, jakie inwestycje tak naprawdę są najbardziej potrzebne według mieszkańców. Dzisiaj administracja publiczna zbiera informacje od mieszkańców, więc jak najbardziej ma dane, które potem może wykorzystać właśnie, między innymi może przeprowadzić techniki skalowania wymiarowego, stworzyć mapy i potem te informacje może jak najbardziej wykorzystać do podejmowania ważnych decyzji w mieście.
Proszę Państwa, skalowanie wielowymiarowe to technika z szerokiej gamy metod statystycznych, które opierają się na przykład na tworzeniu map percepcyjnych. Pierwsza sprawa, proszę Państwa, czym w ogóle jest mapa percepcyjna? Otóż dla odbiorcy mapa percepcyjna to taki wykres rozrzutu, jak zaprezentowany w tym miejscu. Na jego podstawie możemy sobie ocenić, na razie powiedzmy, podobieństwo pomiędzy różnymi markami. Warto wspomnieć, że jeżeli będą Państwo poszukiwać map percepcyjnych w PS IMAGO PRO, no to niestety takiej techniki Państwo nie znajdziecie. Otóż jest to technika, która towarzyszy wielu procedurom statystycznym. Mapy percepcyjne można przygotować w oparciu o analizę głównych składowych, rzadziej w oparciu o analizę czynnikową. Mapy percepcyjne przede wszystkim kojarzone są z analizą korespondencji, ze skalowaniem optymalnym i wreszcie z trzecią techniką to skalowanie wielowymiarowe. Co wpływa na to, że marka H, marka B jest na przykład wysoko, a marka C, E, D jest nisko, tak? Jakie czynniki? Oczywiście respondent, mogę o to zapytać respondentów i oni nam coś odpowiedzą, czasem zgodnie z prawdą, czasem nic nam nie odpowiedzą, czasem odpowiedzą jakieś głupoty, tak? Pewne rzeczy są po prostu nieuświadomione, więc ja chciałbym odkryć, jakie cechy produktów wpływają na to, że one znajdują się w takim układzie w rankingu.
Wybieram tą technikę, ponieważ jest to najprostsza technika. Chciałbym Państwu pokazać trzy. Utwórz odległości z danych, model ilorazowy, tak, wybieram tutaj sobie poziom pomiaru zmiennych, poziom przekształcenia zmiennych tak naprawdę. W opcjach wybieram wykres grupowy i kliknijmy dalej, kliknijmy OK. O modelu sobie pomówimy. Wyszedł nam wykres, on może być troszeczkę nieczytelny, to niestety uroki pracy zdalnej, więc ja zastosuję tutaj szablon, który troszeczkę ten wykres nam ładnie, ładnie ubarwi. O. I proszę Państwa, już jest ładny wykres, tak? I popatrzcie Państwo, to co zaobserwowaliśmy w macierzy, obserwujemy też na tym wykresie, tak? Marki C i D są blisko siebie, marki H, B, A i A są również, powiedzmy, tworzą takie podobne skupienie. Pamiętajcie Państwo, dokładnie to samo widzieliśmy w naszej macierzy. Tutaj do niej przewrócę. O, tak, żeby Państwu pokazać. No popatrzcie Państwo, no to mniej więcej jest to samo, tak? Oczywiście w uproszczeniu na dwa wymiary. Zwróćcie Państwo uwagę, tak, nasz ranking przebiegał mniej więcej w ten sposób, tak? Czyli powiedzmy, że po przekątnej, tak upraszczając sprawę. Więc ja już mogę odkryć, aha, czyli jakaś cechy, prawdopodobnie te wymiary, wpływały na to, że marki ułożyły się w naszym rankingu tak jak się ułożyły. Mogę sobie porównywać obiekty, relacje pomiędzy obiektami. One generalnie odwzorowują, to była dość czysta relacja, więc bardzo ładnie nam się wszystko odwzorowało. Bliskość obiektów odwzorowywała tą odległość, którą mieli Państwo, którą wyliczaliśmy sobie w danych. No właśnie, no ale to by jakby zamknęło sprawę. Już wiem, że no marki C i D są oceniane w podobny sposób, te marki w podobny, ta to tak trochę różnie od innych, F i G podobnie do siebie. No ale pytanie pierwsze brzmiało, co wpływa? A no proszę Państwa, ja nie pytałem respondentów o to, co wpływa na ich ocenę, a to byłem w komfortowej sytuacji, bo ja to wiedziałem. Popatrzcie Państwo, uczniowie oceniają się wzajemnie i teraz to jest takie badanie, 14 uczniów w klasie zostało poproszonych o to, żeby porangować swoich, kto jest ci bliższy, kto jest ci tam najdalszy. Do czego to mi jest potrzebne? No, jeżeli jestem wychowawcą, chciałbym wiedzieć, czy w mojej klasie tworzą się kliki i jeżeli takie kliki się tworzą, no być może uznam, że to jest negatywne zjawisko, chciałbym wiedzieć, na jakiej podstawie się one tworzą i z drugiej strony, no, jeżeli się tworzą, no to może coś powinien przedsięwziąć, typu wyjazd integracyjny czy jakieś tego typu działania. No i proszę Państwa, mamy odległości pomiędzy naszymi uczniami. Patrzcie Państwo, tutaj tworzą nam się ewidentne kliki. Mamy Trzy osoby, mamy pięć osób, które należą do jednej grupy, pięć osób, cztery osoby do drugiej i takie osoby troszeczkę orbitujące gdzieś pomiędzy nimi. Generalnie tworzą oni swoją własną grupkę, ale trochę taką bardziej rozciągniętą. Znaczy dziesiątka na przykład ciągnie w kierunku pierwszego tej grupy, siódemka w kierunku tej grupy. Czyli mamy taki wymiar, który różnicuje nam silnie tą grupę od tej grupy, to jest takim wymiarem w tym przypadku pomocniczym. I co ja na tej podstawie mogę powiedzieć? No okej, wiem, że są trzy kliki, natomiast trzy grupy jakieś tam. Natomiast proszę Państwa, ja wiem, i to znowu jest wiedza moja zewnętrzna, mogę to przetestować, ale to jakby pominiemy sobie w tym momencie, przy pomocy tak zwanych restrykcji. Ja wiem, że to są uczniowie, którzy chodzą na kółko matematyczne, a to są uczniowie, którzy chodzą na kółko sportowe, tak? Między nimi troszeczkę nie ma przepływów, tak? Nikt nie chodzi równocześnie na to i na to. No, cóż mogę zrobić? A trzeci tak naprawdę nie chodzą na żadne kółko, często czasem lubią tych, czasem lubią tych, więc tak naprawdę są gdzieś po środku. Więc to, co mogę zrobić, widzę, że w ten sposób wiem, że przedmiot, czy tam jakieś kółko matematyczne, to jest to, co kształtuje zróżnicowanie w mojej klasie. No muszę coś zrobić, dla mnie to jest ważna informacja jako wychowawcy, mogę coś zrobić, żeby tą relację może nie tyle naprawić, tak, ale poprawić, żeby jednak klasa była bardziej zżyta, bardziej jakaś taka zżyta, połączona, tworzyły się takie relacje nie tylko w obrębie małych grupek, ze względu na to, czy tam ktoś woli matematykę, czy ktoś woli sport. A gdybym ja znał atrybuty, którymi posługują się respondenci. W zasadzie skoro je znam, skoro wiem, że one są dobre, to dlaczego ich nie wykorzystać, tak? Zadajmy sobie pytanie, który atrybut jest szczególnie na przykład wysoko oceniany w przypadku danej marki, tak? Który wpływa, pozycja na którym wymiarze wpływa na jego szczególnie wysoką ocenę. Mieszkańcy dzielnicy oceniali swoje dzielnice na takich wymiarach jak komunikacja, bezpieczeństwo, infrastruktura, koszty utrzymania, instytucje kultury, dostępność instytucji kultury i tereny zielone. No proszę Państwa, co tutaj widać, tak? No widzicie Państwo, infrastruktura drogowa była szczególnie wysoko ceniona w dzielnicy ósmej, na przykład instytucje kultury między siódemką a gdzieś tak dzielnica szósta, dzielnica dziesiąta, dzielnica dziewiąta, tereny zielone także wysoko w tych dzielnicach. Buduje nam się pewien obraz miasta gdzieś na osiedla, które mają fajne ulice, fajny dojazd, nic poza tym, albo na przykład dobrą ulicę. Chociaż komunikacja publiczna jest troszeczkę dalej, czyli stąd można łatwo dojechać samochodem, stąd łatwiej dojechać komunikacją publiczną. Jeżeli chcę jechać do teatru, z ósmej raczej jadę samochodem, a z tych dzielnic raczej jadę komunikacją publiczną. Raport jest w formie przeglądarkowej, tak, mogę sobie kliknąć, powiększać różne obiekty. A, to chwileczkę. Mamy W ciągu transakcji mam tutaj jakąś próbkę transakcji, chcę poddać ocenie, które produkty są kupowane razem, żeby móc je na przykład polecać tym, którzy kupili tylko jeden z nich. Czy jakiś system poleceń chciałbym zbudować i zwizualizować go przede wszystkim na zarządzie, ponieważ zarząd nie do końca lubi tabelki, lubi reguły transakcyjne. Proszę Państwa, mamy zestaw jakichś tam przedmiotów turystycznych, śpiwór, lampka, scyzoryk i tak dalej. Zajrzymy sobie do rozkładu, ile produktów było kupowanych w trakcie transakcji. No najczęściej 5, średnio tam wychodzi około 4. No i na tym mógłbym oczywiście poprzestać, ale jednak zarząd troszeczkę ciśnie, więc ja, proszę Państwa, przejdę sobie do analizy koszyków. Mogę oczywiście analizować tabelę, co może szybko zakończyć moją karierę w tej instytucji, że śpiwór z namiotem, w 35 transakcjach pojawił się śpiwór z namiotem, a namiot turystyczny ze śpiworem też w 35 transakcjach, tylko zwróćcie Państwo uwagę, śpiwór jest częściej kupowany niż namiot, więc porównanie z czystych liczebności może być troszeczkę pewnym nadużyciem, tak, bo będzie na naszą liczebność, będzie na naszą pozycję w rankingu, pozycję w koszyku będzie wpływała liczebność po prostu produktów. Dlatego powinienem to analizować tak symetrycznie, tak, to znaczy namiot ze śpiworem, patrzcie Państwo, aż 85%, śpiwór z namiotem, czyli 85% transakcji, która zawiera namiot turystyczny, zawierała także śpiwór, natomiast ta relacja nie jest, w drugą stronę ta relacja nie jest symetryczna, tak? Za to 58% transakcji ze śpiworem mogła zawierać namiot. W każdym razie są to bardzo zróżnicowane relacje. Nie są one symetryczne. Więc proszę Państwa, ja powiększę sobie wykres, który obrazuje mi Państwa że buty z kurtką były najczęściej kupowane, śpiwór z namiotem najczęściej kupowany i no, powiedzmy te obiekty były kupowane osobno. I dodatkowo mogę także zinterpretować wymiary. To mogę zrobić analizą skupień, natomiast mogę zinterpretować wymiary. Mamy pewien koszyk taki osób, artykułów pierwszej potrzeby do chodzenia i artykułów pierwszej potrzeby do spania, tak? Jeżeli żeby spać na biwaku, muszę mieć najpierw śpiwór i namiot, a dopiero później może bieliznę termiczną, tak? Żeby chodzić po górach, wypadałoby mieć kurtkę i buty, a lampkę zostawimy sobie na koniec, na nocne maratony. Na wszelki wypadek wykonałem sobie także analizę skupień. Generalnie koszyki, które zaobserwowałem, wyglądają podobnie, tak? Namiot ze śpiworem, buty z kurtką, lampka z bielizną, kartuszem. Te produkty mogą być, czyli jeżeli ktoś kupuje namiot, poleciłbym mu również śpiwór, co jest rozsądne, a może dorzuciłbym jeszcze któryś z innych obiektów, tak? Buty, jeżeli ktoś kupuje buty, to polecę mu też kurtkę. Może to też może być takie zalecenie dla sprzedawcy. Koszyki mogę nazwać, koszyk biwakowy, wędrowca, gadżetów. W ten sposób mogę pracować.
Skalowanie wielowymiarowe może pracować na różnych, bardzo różnych danych. To jest jego podstawowa zaleta. Dane surowe, tabele, macierze podobieństwa, to jest w zasadzie jego chleb powszedni. Tak? Nie mamy przede wszystkim, to co nas interesuje statystycznie, nie ma założeń odnośnie rozkładów, nie ma założeń odnośnie rozmiarów próby. Bardzo elastycznie ta analiza podchodzi do danych, generalnie mogą to być dane ilościowe, jakościowe, byle nie dane zmienną nominalną musimy sobie przekształcić. Bardzo różne możemy używać zmienne, to znaczy nie tylko skalę Likerta, ale także różnego rodzaju oceny preferencji, podobieństwa, podobieństwo do typu idealnego, tego typu bardzo dziwne zmienne, z którymi czasami nie za bardzo wiemy, co zrobić, ponieważ nie nadają się one do analizy czynnikowej po prostu, kiedy chcemy redukować wielowymiarowość. Tak, zarówno do danych ankietowych, jak i do danych zastanych możemy te techniki stosować. Proszę Państwa, to co jeszcze jest, jeżeli chodzi o zastosowania tych technik, więc może to być samodzielna technika, może to być technika wspierająca, możemy porównywać mapy percepcyjne. Generalnie zawsze szukam, tę technikę wykorzystujemy do porównywania wzajemnych relacji pomiędzy obiektami, zinterpretowania wymiarów, które wpływają na te podobieństwa, no, postratyfikacji, postsegmentacji, analiza przede wszystkim też analiza sieci społecznych powiązań między grupami. Zastosowań jest bardzo dużo, nie wszystkie oczywiście wymieniłem. W tak krótkiej prezentacji nie da się tak bogatej techniki pokazać w wielu szczegółach, natomiast mam nadzieję, że te przykłady gdzieś tam odnoszą Państwo do swoich zastosowań.
Mam nadzieję, że ta prezentacja Przemka, powiedziałabym nawet mini szkolenie, się podobała, ale że czują Państwo niedosyt i chcą więcej. Stąd zapraszamy na trzydniowe szkolenie online, właśnie z pozycjonowania z wykorzystaniem map percepcyjnych i technik skalowania optymalnego w dniach 15-17 września. Będzie to kompleksowe szkolenie trzydniowe, na którym nauczymy Państwa, jak tworzyć mapy percepcyjne z użyciem takich technik jak analiza głównych składowych, analiza korespondencji, skalowanie wielowymiarowe. Więc zapraszamy bardzo serdecznie. Jeżeli będą mieli Państwo pytania odnośnie szkoleń, czy odnośnie tego, czy Państwa licencja posiada moduł umożliwiający właśnie analizy, o których mówił Przemek, zapraszam do kontaktu m.ciesielska@predictivesolutions.pl lub do kontaktu telefonicznego 508 383 955. Korzystając też z okazji, chciałabym zachęcić Państwa do udziału w naszych innych szkoleniach. Prowadzimy centrum szkoleniowe, zapraszamy na szkolenia i realizujemy szkolenia z marketingu analitycznego, ze statystycznej analizy danych, z badań ankietowych, z data miningu, więc jak najbardziej tutaj szkolimy i zapraszamy na nasze szkolenia.